Odpali, owca odpalił się.
Kurwa, tam idź, idź tam, kurwa, wiesz, na kika, idź się popłacz, kurwi Ignacie.
Jak kto tam cię pisze? Kto cię tam pisze?
No, albo odezwij się do Boro i w końcu, kurwa, wiesz, do Boro i do lasu cheaty idź.
A co tam?
W końcu, kurwa.
Co tam?
Pchasz chuja tam, gdzie nie trzeba, a potem, kurwa, fikasz. Pierdolcu. Się, kurwa, będziesz cieszył. Baranim głosem, kurwa.
Dziękuję, dziękuję Klaudia. Hejka Tosia. Dobra, później Sylwia powiesz, co za akcja. O kurwa. Ja dzisiaj do piętnastej spałem, kurwa, ledwie w ogóle z łóżka wstałem.
W sumie już rozmawiałem z twoją byłą. Pizdzielcu. Bo trzeba, żebyś taki, kurwa, kozak. Albo przyjedź, kurwinko, na spa... przyjedź na ten, na sparring.
Ale za, za późno.
Śmieciu jebany. Wiesz, gdzie trenuję, podam, podam ci który dzień, możesz przyjechać.
Kogo ty tam? Kogo ty tam? Owca, kurwa.
Nie, nie, tu jest taka, takie, takie, kurwa, takie ścierwo, kurwa, taki gównojad tu jest drugi, wiesz?
No, możesz w inteligentny sposób mnie wyzywać w inteligentny sposób.
No to inteligentny sposób do niego się nie da, bo to, kurwa, przepite, kurwa, gówno jest.
Powiesz, że przyszedł na sparring i pokazał siebie. No. Znowu zaczynasz wyzywać.
Ja nigdy z nim nie byłem kolegami. Ja mu coś kiedyś powiedziałem, raz mu coś powiedziałem, ale do tępej pały nie dociera. Więc trzeba inaczej mu wyperswadować.
No spokojnie, owca, mówiłem, po co wyzywać, jak mówi, możesz dwa słowa, przychodź na sparring i już, kurwa.
O, ten to nie wyzywa, kurwa, się odzywa.
A jak kurwa będziesz wyzywać, dostaniesz pizdę ode mnie jutro i już.
No to chuj, to przynajmniej na treningu.
<laughs> Przyjmę na treningu. <laughs>
Jestem spokojny. Po prostu nie, to, nie toleruję, kurwa, ludzi, którzy coś komuś, kurwa, zarzucają, sami, samemu, kurwa, robiąc, kurwa, gorsze rzeczy. Się, kurwa, bierzesz za wyjaśnianie, to jeszcze, kurwa, trzeba mieć czyste konto. Wardęga z ciebie marny, kurwa.
Ja wiem, że dzieci w domu. No właśnie to, to, to mówię, żeby uspokoić.
Dzieci już dawno śpią.
Wiesz. To lepiej to jest kask naj, jak najszybciej kup.
<laughs>
Hejka Marcin.
Tak. Tylko że ten to szcza do łóżka ludziom, kurwa. To, to do Wornesta, bo już nie, powiem tak, Wornes jest jaki jest, kurwa, ale nie szcza nikomu do wyra.
Dziękuję Klaudia. Marcinek, trzynasty poziom, serduszko człowkowskie.
Zacznijmy od tego.
Super. Dziękuję Klaudia.
No właśnie, myszka, ktoś to będzie u nas na czacie pisać coś z bzdury, od razu bana i te.
Ja nie szczam do kubka.
Bana i...
Ja mam tylko kod rabatowy.
No, bana.
Ja mam tylko kod rabatowy, kurwa, na spanie. Straj do kubka. No i czemu już nie pisze, kurwa, złama? Dopiero był taki mocny.
No, owca, po co ty, po, kurwa, człowieku, ktoś cię napisze, to od razu zaczynasz wyzywać, to powiedz, przyjdź na sparring, jak przyjdziesz, będziesz kozakiem. I już.
No to mówiłem, żeby przyszedł. To kurwa już nie pisze nic.
No. No a jak ktoś uciszy jego i już więcej nie będzie pisać i będzie spokój. A tak się nerwy, denerwujesz się, czat twój denerwujesz się, mój czat denerwujesz się, dzieci śpią, kurwa, i wszystkie denerwujesz.
Nie, jedyny kto szczał na kubku, do kubka na live, to wiadomo kto.
Arek, dziękuję.
To nie jest Rusek, tylko Białorusin.
Zajebiście, ja jestem Rusek, od dzisiaj jestem Rusek. Rusek z Barcelony.
Rus... <laughs> Jak? Ruski z Barcelony. <laughs> Przechuj.
No. Rusek z Barcelony. Kamil Szymanko.
Przechuj. Rusek, Ruski z Barcelony. Co ty kurwa dajesz?
No. No.
Jest mocny kurwa. Ewelcia, cześć. Siemano. Siemano.
No.
Co sądzę o tej o walce Magdy? Nie wiem, nie oglądałem. Jakoś mnie to nie...
Jak on kurwa nie ma, nie, nie, w ogóle w walcach nie wie co chodzi, kurde. Jak on może owca opowiadać o walce, kurwa.
Nie, co sądzę o tym konflikcie bardziej. Ja mówię, nie interesuje mnie to, bo ja nie oglądałem.
Dziękuję za obserwację.
Mówiąc po polsku.
Lola.
Mieszkam, <laughs> mieszkam przy granicy z Białorusią.
Moni, dziękuję. Lola, dziękuję. Dajcie owcy spokój. Zero hejterów, czy tylko porządek musi być. Już owca się ustawi, żeby miał porządek na czat.
Ciężko. Nie ma sensu tu porządku robić. Kurwy muszą być na czacie też.
Super. Super. Mówię, jakby hejt, hejterów już zrobił, to już było, miał.
To by było za nudno. To by było za nudno, Andrzej.
No jak za nudne? Z ludziom pogadać o jakichś rzeczach poważnych, czym kurde wyzywać kogoś.
Hejterem też można poważnie porozmawiać.
No tylko ja widziałem, jak, jak cię ktoś na sparring siedzi.
To nie był hejter. To nie był hejter.
To jest twój widz?
To jest taka kurwa zasięgowa.